Hej, cześć, witajcie, z tej strony Marko, a dzisiaj witam Was w szóstym odcinku z kariery menadżera w klubie Real Madryt. Jak chcecie wiedzieć, już jeszcze dzisiaj pojawi się kariera zawodnika w klubie Pogoń 60 odcinek, a więc czekajcie, czekajcie na to. Dzisiaj mamy mecz z Espanyolem i zmieniłem na klasę światową sobie, jak chcecie wiedzieć, no, poziom trudności, bo to było już za trudne i przepraszam, że w ostatnim odcinku nie było pożegnania, kompletnie o tym zapomniałem, po prostu przestałem nagrywać i już. No, nie gram na swoim stadionie. Bale ma dobrą formę, to mnie bardzo dziwi, Kovacic powinien mieć dobrą formę. Ale mam nadzieję, że wreszcie Lewy coś strzeli, bo to naprawdę nieładnie wygląda. Że taki Kovacic tam strzela. Że kurde taki Pepe ma już już Pepe miał w tamtym spotkaniu 3 strzały, a Lewy 2. No to jest wstyd. No widzicie, to jest wstyd. Robię sobie ten trening i go przeszedłem, no właśnie.
Halo, halo, na mecz hiszpańskiej La Liga zapraszają Dariusz Szpakowski
i Jacek Laskowski. Przed nami 90 minut futbolu na najwyższym europejskim poziomie. Liczymy na wspaniałe widowisko.
W dzisiejszym meczu Espanyol gra przeciwko Realu Madryt.
I już zaczynamy ten mecz.
Jak co pokaże nam dzisiaj zespół gości?
Na naszej połowie jesteśmy.
W dwóch pierwszych meczach aktualni mistrzowie zdobyli 4 punkty, co można uznać za małe potknięcie. Dziś powinni zainkasować dobry
Marcelo już wypuszcza Angela Correa. Angel Correa, mam nadzieję, że to dobrze zaczniemy. Jeżeli to dobrze zaczniemy, to i dobrze to skończymy. Podanie piętą do Roberta Lewandowskiego. Lewandowski.
Dobrze arbiter reaguje już na samym początku spotkania, sędzia
I ja faulowałem, on mnie odepchnął barem. No to chyba był faul, Bale by stąd trafił. Z wolnego oczywiście. Następny mecz gramy w Lidze Mistrzów z FC Basel.
I sędzia odgwizduje faul.
Faul. Podanie do Sergio Ramosa natychmiastowo.
Nie czekał, już rozpoczęta gra.
Sergio Ramos biegnie z piłką. No widać. Lewandowski wybiegł za murawa, ale piłka nie wybiegła, no bo nie da się.
Lewandowski.
Lewandowski wszedł w pole karne i wreszcie trafił tą bramkę. Nie wiem, czy już Liga BBVA. No pierwsza bramka w lidze i chyba też pierwsza bramka ogólnie w Realu. Debiutancka bramka. Robert Lewandowski, 14 minuta. I czy to będzie jego przebudzenie? Zobaczymy.
Lewandowski wypuszczenie piłki. Sobie wypuścił tak daleko.
Miał szansę na bramkę, rzut z autu w pole karne. Ależ piękna bramka! Mam wrażenie, że jedna z najładniejszych w tegorocznych występach tego zawodnika, a może i w całej karierze.
No nie, no nie. No może w tej karierze tak, ale na żywo jakby to liczyć, to nie, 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 uwierzcie mi, że nie.
Uderzenie niezbyt dokładne.
Na przykład piętą zdobywał gole, plecami, klatą.
Złe podanie i strata w środku pola.
Nie, plecami to chyba nie. Klatą zdobył, pamiętam. Jak Robin chciał strzelać, a klatą ten lewy dobił.
Dobrze, skrzydłem, może to
Już tak dla pewności Bale, no. Na klasie światowej jest chyba za łatwo, no. Uwierzcie mi, nie ma takiego odpowiedniego poziomu dla mnie. Klasa światowa za łatwa, legendarny za trudny, no to nie wiem, co jest dla mnie odpowiednie.
Dokładnie.
Może na początkującym <laughs> zaczniemy następny odcinek z FC Basel. Nie, dobra, to by było już głupie. To wtedy bym wygrał z jakieś 15-0. A moja największa wygrana w FIFA to jest 22-1. Uwierzcie mi, grałem na legendarnym, <laughs> ale to w FIFA 15.
Duża klasa, niesamowite.
A w FIFA 15 się zdarzają dziwne rzeczy.
Mamy faul ze strony piłkarza Realu Madryt.
Co ja faulowałem niby? No panie sędzio, no przekupiony sędzia.
Oj, tym strzałem postraszył gołębie na stadionie.
<laughs> Carvajal. Marcelo.
Marcelo.
Marcelo. Jestem angielski komentator. Marcelo. Czemu do tyłu do Sergio Ramosa. Cristiano Ronaldo i faul.
Udało mu się zabrać piłkę bez faulu. Nie ma wątpliwości, rzut wolny.
No nie wiem sam. Czy tam był faul? Nie wiem. Możecie napisać też w komentarzach, co byście chcieli ujrzeć na moim kanale nowego. Bo z kolegami na serwerach już się tak trochę jakby skończyło.
Dobry kierunku zagrania w środku pola. Ależ to było groźne.
Oj, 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 ależ nas rozklepali, ja się sam zagadałem siebie.
I mamy gola. Nie może być spokojny.
No
Jest 2-1.
i Correa prosto w bramkarza, nie ma nikogo na dobitkę.
Pomylił je.
Myślę, że mamy za mało ofensywny ten skład. Ronaldo jest tak mało w ofensywie. Lewandowski, czyżby druga bramka? Nie.
Piłce.
Nie. 2-1. Real wygrywa ze Espanyolem.
Ciekawe, w którym miejscu w tabeli jest Espanyol. Ależ tutaj brzydki faul na Lewandowskim, ale na szczęście się podniósł i dośrodkowanie, ale Keylor Navas złapał tę piłkę.
Ależ precyzja, kapitalnie to zrobił. Robert Lewandowski musi mówić, żeby nie stracić piłki.
Lewandowski. Lewandowski schodzi na skrzydło, ale traci niestety tę piłkę, ale ją odbiera Lewandowski nad bramką.
Piłka uderzona przez Lewandowskiego wbija bramkę.
Nie zauważyłem, popatrzyłem się w kamerę i dopiero później, że odebrałem tę piłkę, więc jestem nieogarnięty.
Trener rozpoczęciem kolejnego sklepu
Czy piłkę widać? Piłkę widać. I odebranie piłki przez Sergio Ramosa i koniec pierwszej połowy.
Sergio Ramos. Wynik 2-1 po pierwszej.
Ależ tutaj Sergio Ramos piękną siatę teraz zasadził na koniec.
Bardzo ciekawy serial. Oba zespoły utrzymywały się przy piłce przez mniej więcej podobny czas.
<laughs>
A i oddały tyle samo strzałów. To nieczęsto się zdarza.
Albo chcecie, żebym na przykład na co drugi odcinek starał się na początku mówić wam suchara.
Druga połowa coraz mniej czasu do końca, zespół przegrywa.
O, to było fajne.
Trener dokonuje słusznej zmiany, wprowadzając nowego gracza, który może ożywić grę.
Tak jak Nexium z Unitedem w FIFA 15, jak było to.
Casemiro.
Już nie pamiętam, jak ta seria się nazywała, że zgadywali zawodników, sobie wybierali poszczególnie, a tutaj kurwa się minął z nożycami, z piłką, z nożycami, wszystko.
Nastąpił bramkarza.
No przecież on był czysty, on nikogo obok...
Sergio Ramos.
No czekaj, jak to się nazywa? Piszcie mi w komentarzach, jak ta seria się nazywa z Nexionem i Unitedem. Kto... No nie wiem. Pamiętam, że wtedy właśnie Nexium powiedział takiego suchara na początku. Co robi stolarz w zakładzie psychiatrycznym? Piszcie w komentarzach to.
Rozciągnięcie gry, atak skrzydłem.
Albo dobra, ja już wam powiem.
I rozpoczną Polacy od rzutu z autu.
Struga wariata. Ha, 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 ha. Tłumy szaleją.
Casemiro. Montañez. Trener szykuje zmiany. Zawodnicy już czekają przy linii bocznej. I jeszcze nie wiadomo, który z nich pierwszy wejdzie do gry.
Espanyol chciał zaatakować, ale mu to nie wyszło.
Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo, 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 Ronaldo.
Boisku dośrodkowanie.
Na Angela Correa on ma dosyć niski wzrost. Ale jeszcze Casemiro z dystansu, Casemiro obronił to i słupek i Correa. Po coś ty to dotykał, ale to obronił.
W jednej to powinno przyniesie efekty.
Czemu to nie mogło wejść po ręce?
Bo przecież przegrywają.
Słupek. Faul! No przecież faul! Casemiro nie symuluje, no przecież.
No już blisko pole karne.
Wszyscy o tym wiedzą wszędzie, że Casemiro nie symuluje. Jezus Maria! O! Ale mi serce stanęło. Boże, myślałem, że mi taką piękną bramkę strzelą. Ja tutaj chcę piękne bramki strzelać. Przecież.
Chcę siaty zasadzać. Tutaj chcę, kurde, z 2 metrów strzelać.
Szansa na dobitkę.
To są bardzo piękne bramki, jak się z 2 metrów strzela.
Na wsparcie kolegów w tej akcji.
No jest, Lewandowski się samemu ukił. No nie, jeszcze mogłem tam odebrać tę piłkę.
Pepe.
Pepe. Pepe. Do Ronaldo. Cristiano Ronaldo. I czy to był faul? Nie wiem. Nie wiem. To już wypuszczę.
Królewscy przejmują piłkę.
A wiecie co? Zrobię taki eksperyment. O dzio! Poprzeczka!
Nadal w grze.
Piszcie mi w komentarzach, jak to nie weszło. W ogóle piszcie, co chcecie.
Idealny przechwyt. Na połowie rywala już ruszają z kontrą.
Ale nie piszcie, proszę, złych komentarzy. Ja się naprawdę staram dobrze nagrywać.
No i mamy gol i pierwszy uderzył przeciwnika.
Już niedługo będę miał Evermedia.
Trudno oba zespoły naprawdę mecz walki.
No i będziecie widzieć dokładnie, co się dzieje na ekranie FIFA. A teraz Cristiano Ronaldo chciał podać na główkę do Lewandowskiego, ale mu to nie wyszło.
Dobre ustawienie w ofensywie. Łatwo, łatwo, za łatwo oddaje tę piłkę.
Kovacic.
Świetnie przerwał tę akcję.
Zablokowane podanie. 80. minuta, wciąż 2-1.
Rzut z autu.
No, nie wiem, jak się nazywa stadion tego.
Ależ fatalne podanie, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika.
Słuchałem kiedyś gdzieś, ale nie pamiętam już jak.
Czeka nas zmiana zawodnika. Zawodnik już poderwał się z ławki rezerwowych.
Nie wiem, może na siłę teraz. Na siłę Lewandowski!
No niecelny strzał, widać, że jest
Finezyjnie, to jest pewne. W karierach zawsze trzeba finezyjnie.
przygotowuje się.
Jeśli chcecie coś strzelić w karierze finezyjnie, radzę. Bo tak to jakoś...
José Cañas.
Ja zawsze. Ewentualnie jak byłem napastnikiem sobie,
Pewna interwencja bramkarza. Udał się za strzałem z daleka.
zaczynałem karierę zawodnika, swoim zawodnikiem, byłem napastnikiem. Zaczynałem w Termalice, przeszedłem kilka klubów, aż do FC Barcelony i...
Wyjaśnili sytuację.
O i właśnie był rzut rożny. Ja grałem całą drużyną wtedy. No i to gol by był. No Jezu.
Królewscy. Przed tym spotkaniem skazywałem ich z góry na porażkę.
No właśnie jest.
Przegrali co prawda, ale zagrali znakomity mecz.
A koniec meczu. Ja myślałem, że przerwa.
Wynikiem porażką, ale
Wygrywamy 2-1, 10 strzałów. Niech mi ktoś powie, skąd ja mam te 10 strzałów i tylko 2 wpadły. 7 celnych, czyli 5 wyjął. No super.
No to jest po prostu, powinien to wygrać. Korea, kocham ten sport. Ta jestem pierwszy w tabeli, jestem z PSV Eindhoven, z FC Basel i z KAA Gent. To jest z Belgii, Basel jest ze Szwajcarii, PSV jest z Holandii, a właśnie my z Real jesteśmy z Hiszpanii. A wiecie co? Może sobie to tak... Nie, wiecie co? Nie przesumuję tego. Jeżeli wam... Ja zaraz powoli będę kończył ten odcinek. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo to bardzo pomaga w rozwinięciu mojego kanału i będziecie na bieżąco z moimi filmami. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia. Cześć!